Umiłowani w Chrystusie Panu, drodzy bracia i siostry, należałoby sobie zadać pytanie, czy o takiej tajemnicy, która przekracza zdolność poznawczą ludzkiego umysłu, jaką jest prawda o Trójcy Świętej, czyli tajemnicy Boga, należy mówić, czy też należałoby milczeć. Bowiem człowiek od zarania swojego świadomego istnienia zadawał sobie trud poznania, zrozumienia, doświadczenia, kim jest Bóg. Dzieje historii, historii religii, naszych doświadczeń na ścieżce poznawania Boga ukazują wiele wysiłków, czy to przez oddawanie czci ciałom astralnym, zwierzętom, czy też przez budowanie naszych wyobrażeń w postaci pomników, figur, składanie ofiar, niekiedy bardzo krwawych, ale wszystko to było podążaniem krok po kroku ku zrozumieniu lub chęci zrozumienia, kim jest Bóg, ta największa tajemnica. I oto dzisiaj Kościół stawia przed nami pojęcie Trójcy. Dla każdego zdrowo myślącego człowieka to pojęcie jest niedorzecznością, bo jeden nigdy nie równa się trzem, ani trzy nie oznacza to samo co jeden. Ale tutaj ta prawda nie podlega logice matematycznej, lecz jest prawdą wiary, która kieruje się zupełnie innymi zasadami. Musiało minąć od głoszenia Ewangelii i pojawienia się Chrystusa pięćset lat, pięć wieków, zanim najtęższe umysły Kościoła wypracowały pewne wyobrażenie dla nas, ludzi żyjących, kim może być Trójca. I zaczerpnęli to jako przykład z historii teatru greckiego. Powiedzieli, że Bóg jest osobą, która pojawia się, przejawia się, ukazuje nam się w trzech jakby postaciach, w trzech osobach. Zaczerpnięto pojęcie osoby, czyli persony z łaciny oraz prozopon z greki. A okazało się, że Było to określenie czego? Maski noszonej i zakładanej przez aktora w trakcie spektaklu, który występując jako sam chciał pokazać to, że może być manifestowana treść lub inna osoba w trzech postaciach. I tak pojawiło się pojęcie osoby poprzez maskę, czyli ukazanie innej twarzy przez tę samą osobę w odgrywanym teatrze, w tym wypadku teatrze ludzkiego życia. Trudno zrozumieć to, że również Bóg jako wszechobecny jest Bogiem, który zna każdego z nas, a jest nas przecież ponad sześć miliardów na tej ziemi. Jakże trudno to zrozumieć, że możemy być Mu znani, a mimo wszystko obdarza nas swoją miłością. Na tym polega różnica pomiędzy poprzednimi pogańskimi religiami a objawieniem się w Chrystusie, że Bóg ma nieposkromiony apetyt na każdego człowieka, by obdarować nas swoją miłością. Dlatego nazywamy Go Bogiem. Dlatego każdy z nas ma tę cząsteczkę Jego w sobie. I kiedy dzisiaj spoglądamy na niewyobrażalną tajemnicę, to jedno musimy uświadomić sobie z całą pewnością, że w każdym z nas od momentu poczęcia istnienia jest ów element boski, który czyni nas kochanym, a jednocześnie pożądanym przez Boga na tej ziemi naczyniem do przechowywania Jego miłości. To to wewnętrzne szlachectwo czyni nas tak wielkimi. I chociaż teolodzy i historycy mówią, że Trójcę można poznać sekwencyjnie, to znaczy Boga Ojca poprzez Stary Testament, Chrystusa poprzez Nowy Testament, a przez listy i dzieje apostolskie Ducha Świętego, to dla nas takim ludzkim argumentem jest to, że posiadając zdolność duchowego czucia, zrozumienia, że jesteśmy kimś więcej, co przekracza materialne granice, Posiadamy w sobie coś z Boga. A więc na ile zasadne jest pytanie, czy o takiej tajemnicy jak Trójca należy milczeć, czy też mówić? Czy pomimo naszego ograniczonego ludzkiego poznania możemy się na to odważyć? Oddajmy więc głos świętemu Cyrylowi Jerozolimskiemu, Jerozolimskiemu, który w czwartym wieku powiedział tak: Choć nie mogę całej rzeki wypić, czy mi nie wolno tyle wody zaczerpnąć, ile mi potrzeba? Choć nie jestem w stanie zjeść wszystkich owoców z ogrodu, czy muszę odejść głodny? Czy nie mogę spoglądać na słońce, bo me oczy nie zdołają go całego objąć? Wielu chrześcijan może być zdumionych, że należy w tej chwili milczeć, ale właśnie Boga należy odkrywać i wtedy ta niezrozumiała tajemnica, zgodnie ze słowami świętego Augustyna, stanie się czymś, czego nie można zrozumieć, lecz czymś, czego człowiek musi doznać, aby poznawać, i to poznawanie nigdy się nie skończy. A to już zupełnie inna sprawa. Ludzie na przestrzeni wieków tę Trójcę ukazywali w różnych symbolach. Łuna, ogień, wiatr. Jednym z symboli w ikonografii jest symbol drzewa, gdzie pniem i korzeniem jest Bóg Ojciec, gdzie liśćmi są i gałęziami jest Chrystus, a owoce i kwiaty to Duch Święty. Można i tak. Mówi się też o płomieniu, blasku i poznaniu prawdy. Ale to jest tylko i wyłącznie nasze ludzkie przedstawienie. Niemniej katechizm Kościoła mówi wprost, że nie wyznajemy trzech bogów, ale jednego Boga w trzech osobach, Trójcę współistotną, które wszystkie są Bogiem. Ojciec jest tym samym, co Syn, Syn tym samym, co Ojciec, a Duch Święty jest tym samym, co Ojciec i Syn, to znaczy jednym Bogiem.
Łatwe i trudne do zrozumienia równocześnie. Ale jak dzisiaj człowiekowi, który nie jest zainteresowany dywagacjami teologicznymi, podać prawdę o tym, że istnieje Bóg i to w trzech osobach boskich? Vittorio Messori, znany katolicki publicysta i pisarz, powiedział wprost: współczesny człowiek takie dogmaty jak trynitarny, czyli o Trójcy Świętej, mówi wprost, że są niedorzeczne na płaszczyźnie rozmowy. Rozważane jednak z właściwej perspektywy miłości, a nie rozumowania, przechodzą z królestwa absurdu do królestwa tajemnicy. A to zmienia wszystko. No właśnie. Melanchton, jako już teolog protestancki, powiedział: nie poddawajmy Boga śledztwu, ale odnajdujmy i kontemplujmy Jego tajemnice. Jak więc odnaleźć tę tajemnicę trójjedynego Boga dzisiaj? Otóż Matka Teresa z Kalkuty podaje nam jedną z recept. Wielu ludzi umiera z braku chleba, lecz jeszcze więcej z braku miłości. A papież Benedykt szesnasty w swojej encyklice Deus Caritas Est, Bóg jest miłością, powiedział wprost: kto widzi miłość, ten widzi Trójcę. I tutaj dotykamy sedna tego, kim jest Trójca i Bóg. Codziennie rozpoczynamy lub powinniśmy rozpocząć dzień, czyniąc znak krzyża. Ukazujemy poprzez te gesty największą tajemnicę wiary, ale jednocześnie to, iż wyruszamy w wielką podróż, w którą wyposażył nas Bóg i podczas której nam towarzyszy. Ten Ojciec, który ma koncepcję stworzenia człowieka i podtrzymywania wszystkiego w istnieniu. To, co przez Syna rodzi się w sercu i jest planowane jako dobro, oraz Duch Święty, który daje nam siły złożone na barkach, abyśmy ten trud Uskutecznili i urzeczywistnili. Czy potrafimy w tych właśnie gestach odkryć niby prostą, a jednocześnie bardzo trudną tajemnicę istnienia? Jest ona na wyciągnięcie ręki, ale człowiek musi pamiętać, że Bóg nie jest tym, co nasza ludzka zdolność karykaturalnej wyobraźni. Współczesna teologia nazywa go żyjącym życiem, tętniącą miłością. Jest to, co jest udzielane wszystkim. Tak jak Stanley, cytowany przeze mnie, powiedział: nie mogę uwierzyć w to, że pomimo sześciu miliardów ludzi Bóg zna moje imię. Tak, bo On dzieli tę miłość, która poprzez akt stworzenia jest w każdym człowieku. I to jest wezwanie również dla nas, abyśmy tę miłość dzieląc i rozszerzając na drugich, jednocześnie uprzytamniali, kim jest Bóg, wspólnotą miłości. Nie byłoby Boga bez miłości do Syna i nie byłoby miłości, która jest rozlana w naszych sercach poprzez miłość Syna do każdego człowieka. Te słowa mogą zdać się tak oczywiste, że do nich nie przywiązujemy wagi, iż Bóg nas kocha. Ludzie mogą nas nie kochać i często tego doświadczamy, ale nie obarczajmy brakiem miłości i niezdolnością do kochania Boga, bo On dał nam przykład, jak każdy z nas powinien żyć i traktować tę wiarę. Niech więc zrozumieniem będzie, że Trójca jest owym portem, do którego wszystko zmierza i oceanem, z którego wszystko wypływa i do którego wszystko dąży. A nasz pokorny rozum niech stara się zrozumieć, kim jest Bóg w Trójcy jedyny, ale nigdy nie zapomina o tym, że Bóg jest miłością, a miłość to również czyn człowieka, który okazujemy drugiemu. I wtedy bez zbytnich dywagacji teologicznych będziemy innych i siebie przekonywać, że ta prawda nie jest martwą literą Biblii, ale słowem, które działa i zbawia również każdego z nas. Amen.